Koszykarzom P B G Basket Poznań towarzyszymy w różnych sytuacjach, w trakcie meczów, treningów, kiedy spotykają się z kibicami. Ale u dentysty byliśmy z nimi po raz pierwszy. Zawodnikom należy się medal za odwagę. Na karę zasłużył jedynie trener Milija Bogicević, który nie dał się posadzić na fotelu.
Mężczyźni i odporność na ból nie mają ze sobą absolutnie nic wspólnego. Każda z pań wie, że mężczyzna z temperaturą trzydzieści sześć przecinek sześć to już osobnik obłożnie chory, a gabinet stomatologiczny każdy z panów omija szerokim łukiem, bo to przecież boli. Wcale nie jesteśmy takimi tchórzami, zapewniał kapitan P B G Basket Damian Kulig.
Nie wiem, dlaczego akurat taka opinia chodzi, ale nie, było bardzo przyjemnie. No wiadomo, że dowie- będziemy mogli się dowiedzieć, co tam dokładnie na głębiej w tych zębach jest.
A mówiąc zupełnie poważnie, choć często wydaje się nam, że zdrowe zęby to przede wszystkim estetyka, okazuje się, że buszujące w naszej jamie ustnej bakterie mogą okazać się cichymi zabójcami. Niewinny ból zęba może przyczynić się do rozwoju poważnych chorób nerek czy serca.
Chory ząb może mieć wpływ na chorobę ogólną ustroju, na właśnie kondycję sportowców, na stawy oraz na kondycję mięśni.
Całe szczęście koszykarzom P B G Basket to nie grozi. Ich zęby są w tak doskonałym stanie, że pani doktor dała im zgodę na gryzienie parkietu, z zastrzeżeniem, że tylko w trakcie meczów ligowych. Poznaniacy zęby w przenośni i dosłownie pokazywać będą swoim najbliższym rywalom.
No musimy, teraz na pewno musimy.
Jako pierwsi ostre zęby koszykarzy P B G Basket poczuć będą mogli zawodnicy A Z S-u Koszalin.
Przyznaj premię.